Co jest najwygodniejsze do czytania? Książka tej wielkości zajmie na pewno więcej miejsca w torbie niż czytnik i tablet razem wzięte, więc to już jedno kryterium, które przeważa na szale tabletu i czytnika. Z drugiej strony druk książki czyta się bardzo wygodnie i nie męczy on oczu. Jak to się ma do tych dwóch pozostałych urządzeń? Sprawdźmy. Tu widzimy napisy na tablecie. Zaraz obok ekran e-ink wykonany w technologii Pearl. I w końcu zwykły druk książkowy. Co jest wygodniejsze do czytania? Gdy zgasimy światło, tylko jeden z tych trzech tekstów będzie nadawał się do czytania. To przewaga tabletu z podświetlanym ekranem. I to byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o wyższość tabletu nad czytnikiem e-ink i zwykłą książką. Niestety przy mocnych promieniach słonecznych światło odbija się od błyszczącej powierzchni ekranu i skutecznie uniemożliwia czytanie i męczy wzrok. Ekran wykonany w technologii e-ink w ogóle nie odbija światła. Czytanie na pewno będzie łatwiejsze. Tą technologię możemy spokojnie porównać do zwykłego druku książki, od której także światło się nie odbija. Światło słoneczne działa tak jak to sztuczne z żyrandola. Ten test dokładnie pokaże różnicę pomiędzy zwykłym dotykowym ekranem tabletu a ekranem wykonanym w technologii e-ink Pearl. Jednym słowem, na różnych urządzeniach multimedialnych, w tym także tabletach i telefonach komórkowych, możemy oczywiście otwierać PDF-y i różne inne formaty e-booków, ale prawdziwy czytnik e-booków z odpowiednim ekranem, najlepiej w technologii e-ink Pearl, to jest to, co umożliwi nam najwygodniejsze czytanie e-książek.